Cześć, dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony mówi Olaf. Tutaj macie sen z dzisiaj, tak? To jak klikniemy ten sen, o, to są metadane, oj, trochę zasłoniło. I tu macie odebrano 14 listopada 9:44, czyli dzisiaj 14 listopada o 9:44 jakby jest ten SMS, tak? I to jest po prostu sen. I tutaj najpierw Wam przeczytam, a potem Wam wyjaśnię. Po prostu śnił mi się wynalazek, że niedługo będzie taki wynalazek i to będzie test na wiarę, na gen wiary. I wkrótce testowanie się zacznie. I to już było takie przeczucie w śnie, czyli jestem w śnie, śni mi się to i tam miałem takie przeczucie, że wkrótce testowanie się zacznie. I sam się zastanawiałem, czy celem jest zabijanie, bo tak mi się kojarzyło, czy celem tego testowania ludzi na gen wiary jest zabijanie. No i tutaj w nawiasie patyczki też chyba były, plus na początku chyba łańcuch DNA i chyba w 2/3 długości był taki układ w cudzysłowie i to była część odpowiedzialna za wiarę. Może ja Wam w ogóle pokażę. Sekundkę. To zgaszę, żeby mi tu się nie świeciło. W sensie to jest tak, to było takie coś, że był taki cały taki jakby łańcuch, tak? I w 2/3 długości powiedzmy, tak? To by 1/3, 2/3, tak? Tutaj jakbyśmy wzięli, powiększyli ten cały układ, to tu się znajdował taki mały układzik, powiedzmy on był taki, tak? Taki albo taki, to była taka podkowa. I ta podkowa z kolei jakbyśmy ją jeszcze bardziej zbliżyli, tak? To był cały taki jakiś skomplikowany system, jakby, taki jakby, powiedzmy to była taka podkowa, tak? I to było całe ileś tam atomów, ileś związków, to był cały taki skomplikowany system. I to był jeden z setek, setek, jeśli nie tysięcy tutaj elemencików, tak? I tutaj w 2/3 cyk, powiększało się i wtedy widziałem taką podkowę, potem jeszcze bardziej i był taki skomplikowany element. I test na gen wiary, to był właśnie ten gen wiary. I test na ten gen to będzie najnowszy wynalazek, nie? Nie wiem, czy to będzie prawda. To jest tylko sen. Nie wiem, czy to jest sen proroczy. Zadałem sobie pytanie przed snem, ale przepraszam Was, nie mogę Wam powiedzieć, jakie dokładnie pytanie sobie zadałem, bo ono było tak trochę związane, no wiecie, no czasem są takie, nie wiem, trochę też z prywatnym życiem związane, trochę z innymi rzeczami, o których nie można mówić i akurat w tym wypadku nie mogę Wam powiedzieć wprost mojego pytania przed snem, nie?
Jeżeli by coś się wydarzyło w przyszłości, to takiego, że zmieni układ tego, to Wam powiem, a tak no nie mogę, więc wybaczcie mi, nie? Ale oczywiście pytanie było takie związane właśnie też jakby co jakby będzie, tak? No i tyle. No i właśnie przyśnił się ten gen wiary, albo raczej przyśnił się wynalazek, czyli test na wiarę, test na gen wiary. No i tyle. To będzie najnowszy wynalazek, najnowszy krzyk mody. Nie wiem, czy to się będzie odbywało w taki sposób, że będzie po prostu wymyślą nową zarazę i będą wszystkich testować patyczkami, a tak naprawdę to będzie test na wiarę, test na gen wiary, a potem na końcu ludzie, którzy mają silny gen wiary, będą eliminowani. Nie wiem, no nie chcę takich strasznych wizji snuć. Taki po prostu sen proroczy. Wiecie co, zadzwonię do Jolanty i chwilę z nią porozmawiam. Jak ktoś ma ochotę, to zapraszam. No nic, to zadzwonimy do Jolanty, do znanej Jolanty mistyczki z Warszawy i zobaczymy, co ona powie a propos tego snu. Dobra, czekajcie sekundę, wybiorę tylko numer. Dobra, weźmiemy na głośnik. O, jest, ok, dobra. Mam nadzieję, że będzie dobrze słychać, nie?
No?
O, no, cześć, cześć.
Już nagrywasz?
No, już nagrywam, słuchaj. Powiem też widzom, że ja uprzedziłem Jolantę, że do niej zadzwonię i opowiem sen. Więc teraz w skrócie opowiem Jolancie sen i zobaczymy, co Jolanta powie o tym śnie. A więc, słuchaj, śniło mi się, znaczy sen był bardzo długi, ale wszystko zapomniałem <laughs> i tylko samą końcówkę zapamiętałem, że śniło mi się, że będzie wkrótce taki wynalazek i mi to się śniło, że to być może już będzie w grudniu, ten wynalazek się pojawi. I to w ogóle miałem takie mocne uczucie, że wynalazek, wynalazek jakby, nie? Takie jakoś mocno czułem to słowo wynalazek, nie? I tym wynalazkiem to ma być test na wiarę, albo nawet bardziej można powiedzieć, że to jest test na gen wiary. I jakby czułem też takie zdanie w tym śnie, jakby w trakcie snu czułem takie zdanie, że wkrótce testowanie się rozpocznie i celem zabijanie, ze znakiem zapytania tutaj sobie takiego SMS-a napisałem, czy celem jest zabijanie, to znaczy się jakby czy celem tego testowania ludzi na gen wiary ostatecznie będzie zabijanie, bo ja zacząłem już iść w takie teorie spiskowe, że oni będą testować ludzi na wiarę, na gen wiary, a potem będą ich likwidować.
Ale to już nie jestem pewien, tu napisałem sobie ze znakiem zapytania. No i w tym śnie też gdzieś widziałem, że chyba też będą takie zwykłe patyczki, co na tą współczesną zarazę używa się patyczków, tak, do testowania wydzielin z ciała, to tak samo tam też były te patyczki. I też później na sam koniec jakby widziałem w takim 3D, jakbym się znalazł wewnątrz komputera, jakbym się znalazł wewnątrz mikroskopu, widziałem po prostu takie przybliżenie łańcucha DNA człowieka i gdzieś w 2/3 długości tego całego łańcucha takie ogromne przybliżenie, powiększenie jakby tego wycineczka takiego malutkiego, takiej małej podkowy jakby tego DNA i tam była masa takich skomplikowanych związków i to wszystko razem, ta cała podkowa wyjęta z tego DNA, to był jakby jeden osobny gen odpowiedzialny za wiarę, odpowiedzialny właśnie za takie duchowe rzeczy jakby, nie?
No to już mówię.
No dobra, no i tyle. I to w zasadzie cały sen w sumie, nie?
Chodzi o to, że mądrale naukowcy i różne ciemne istoty cały czas grzebią w genach i cały czas chcą z ludzi zrobić niewolników.
No. No.
Cały czas kombinują, żeby się nie rozmnażali, nie byli uduchowieni i tak dalej. Gen wiary to jest odcięcie ludzi od duchowej wiedzy.
No.
To można zrobić, ale i tak im się to do końca w życiu nie uda, bo
Miejmy nadzieję, nie? Ale...
już bardzo dużo ludzi jest uduchowionych. Czym więcej nas będzie, to pociągniemy pozostałych niezdecydowanych za sobą i po prostu ciemni kombinują do końca, bo oni powinni już dawno odejść, ale oni cały czas chcą tutaj dalej rozrabiać, a to już jest niemożliwe, bo ludzie się zmienili.
Mhm.
I ostatecznie ci, co są agnostykami, ateistami, to tam rzeczywiście resztki ich wiary nawet, to im wytną.
Mhm.
Podkowa to mi się kojarzy ze szczęściem generalnie.
O, też, faktycznie, no.
Więc to jest takie, ale podkowa to jest też jak alfa i omega, raczej omega, prawda?
Mhm. Mhm. No, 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 no.
Bo alfy też jest, no, alfa i omega, one są podobne do podkowy, raczej omega.
Mhm.
No i po prostu to jest rzeczywiście ten czynnik duchowy, który chcą wyciąć, ale myślę, że im się to tak za bardzo i do końca nie uda, bo jednak jaśni tam sobie cały czas pracują.
No. A wiesz co ja sobie pomyślałem teraz, jak to mówiłaś, tylko nie używajmy tych słów jakby co w telewizji się pojawiają, bo mi to zaraz skasują na tym internecie.
No.
Ale powiedzmy, wyobraźmy sobie taką teorię spiskową jakby, nie? Że to jest tylko teoria jakby. Weźmy, że ta audycja jest takim science fiction powiedzmy, nie? To ja sobie pomyślałem takie coś jakby, że jeżeli to byłby sen proroczy, jeżeli ten wynalazek miałby testować ludzi na ten gen wiary, To jeżeli ktoś by powiedział, że jest nowa zaraza i teraz wszyscy musimy się testować, tak? I jeżeli ten test wykaże, że o, ty Olaf masz gen wiary, czyli jesteś chory, bo masz gen wiary, więc my teraz musimy cię uzdrowić.
Tak.
Rozumiesz? Poczekaj, ostatnie zdanie, poczekaj.
Poczekaj, a dlaczego powiedziałeś, żeby... Co ja użyłam z telewizji, jak ja już telewizji nie oglądam?
Nie, no to bardzo dobrze. Mi chodzi o to, żeby nie używać jakby tych nazw, co od 2 lat się pojawiają w mediach, na internecie, wszędzie po prostu, rozumiesz, bo...
Ale jakie?
No nieważne, to już skasowałaś.
Ale
<laughs>
czekaj, nie, no jakie? Co ja takiego powiedziałam, jak ja telewizji nie oglądam?
Nie, nic nie powiedziałaś, tylko mi chodzi o to, żebyś nie mówiła, bo są takie czasy takiej cenzury, że wiesz.
Mówię, bo ja nie oglądam.
No to bardzo dobrze.
Ja mówię od siebie, absolutnie, chociaż sama mam różne wglądy, nie?
<laughs> Okej. Okej. No ja wiem, tylko chodzi o taką koincydencję, wiesz, że akurat jakby, wiesz, na dworze szaleje taka, wiesz, zaraza śmiercionośna, wiesz, i teraz jakby...
No tak, tylko że jak ja nie oglądam, to dla mnie nic nie szaleje.
No właśnie. <laughs>
Dla mnie wirusy są wszędzie,
O, słuchaj, słowo na W też jest zakazane, wiesz?
bakterie wszędzie, jest to normalna sprawa, a wiadomo, że chodzi o to, żeby ludzie się bali, byli posłuszni, zniewoleni, nie myśleli samodzielnie, tylko telewizyjnie i tyle, no.
No. No. No, no.
Rozrabiają, bo muszą stąd odejść, no i to jest normalne prawie, a trzeba im puścić wszystkim światło, to może im się rozjaśni.
No, no.
Bo mogą przymuszać, ale zawsze, słuchaj, ta planeta jest dualna, więc zawsze jak jest ciemni rozrabiają, to jaśni zaczynają coś działać, no. Musi być równowaga, niech sobie działają, ale muszą być w równowadze.
No, no.
A jak przeginają, no to będą przegrywać, bo równowaga sama dojdzie.
No, no.
A tam nad nami jest tyle tych wielkich mistrzów, co działają, co nam puszczają tu światło, że to już jest przegrana dla nich sprawa, no ale walczą bidulki, no nie?
No, no.
Poszli miłość i światło, to się trochę załamią i przestaną wymyślać.
No, no. Ja sobie pomyślałem, zobacz, ja sobie pomyślałem, że jeżeli jest to sen proroczy, jeżeli jakby wkrótce rozpocznie się testowanie i celem jest zabijanie, to może nie chodzi o to, że zabijanie tych ludzi, tylko zabijanie w nich tej wiary, tego genu boskiego jakby, nie?
Nie wiem. Tak, ale poza tym mogą to zrobić, o, jest wirus X się zbliża, trzeba szczepić koniecznie.
Tata,
I przy okazji tych szczepień zrobią swoje. Po prostu.
nie, nie, no, co...
A ludzie nie będą, co, jak im szczepiają różne inne rzeczy, to czy ci ludzie wiedzą, że będą bezpłodni? Nie. Czy będą wiedzieli, że będą bez wiary? Nie. Po prostu nagle zobaczą, że coś się dzieje nie tak, jak trzeba.
Znaczy, ja mam wątpliwości, czy oni zobaczą. Mi się wydaje, że to zobaczą ci, którzy będą normalni, pozostaną, wiesz? Bo są już takie doniesienia, że wiesz, no ci już są tacy inni, tacy wiesz, że oni już nie wiedzą, o co chodzi. Że oni już są tacy przymuleni jakby, wiesz? <laughs> Jezus.
Cały czas są wszyscy.
Znaczy to cały czas, ale teraz już są...
Pana, telewizyjnym językiem operują wszędzie, nawet sobie nie zdają sprawy, że gadają po telewizyjnemu.
No tak, tak, tak.
Nawet moich ulubionych programów rozrywkowych nie oglądam, bo też mówili, że tam jest dużo za kulisami nieciekawych rzeczy. I jako widz to ja widziałam, no dlaczego przegrywa super ktoś, a byle kto wygrywa.
Tak, tak.
I przestałam oglądać w ogóle.
No. No.
Nie jestem już uzależniona, jaki jest program w telewizji i czuję się taka wolna, że ho, ho.
No, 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 no.
Samo internet, to tam przysyłają mi niektórzy jakieś coś ciekawego, to albo przejrzę z grubsza, albo dokładnie i tyle. A to, co chciałam, to już sobie znalazłam sama.
No, no.
I bardzo dużo czytania i muszę mieć natchnienie, żeby takie mądre rzeczy sobie jeszcze poczytać. No.
No.
I tyle.
Dobra.